Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Matek, witam was i zapraszam na kolejny odcinek. A, no tak, zostaliśmy zdradzeni przez tą świnię Uberto Albertiego Gonfaloniere. Musiałbym użyć odgłosu pikania, żeby wyciszyć mój komentarz. Eee, tak, odblokował nam się w ogóle nowy obszar, z tego co pamiętam, dokładnie. I tak, zaznaczę sobie już pierwszy punkt yy, widokowy. Znaczy punkt synchronizacyjny do zrobienia. I nie wiem, czy w tym odcinku na samym początku tego nie wykonam, bo to nam się na pewno przyda. A, tylko tak, polecimy sobie tam dachami w ogóle, bo grunt jest spalony, jest za dużo straży. A dachami damy radę pyknąć to bez problemu. No, ci będą nas, nas widzieć, ale na tyle szybko się poruszamy, że nas oleją. Koniec końców. I albo inaczej, stracą nad nami po prostu zainteresowanie. Ezio, no co ty robisz, człowieku? Op. No, no jest, jest nieprecyzyjne to sterowanie i w niezrozumiały momentami sposób. Złap się bardzo dobrze. To jest najlepsze, że możemy skoczyć z nie wiadomo jakiej wysokości. Jak się nam uda złapać przed upadkiem krawędź, to przeżyjemy. No tak, tutaj nie ma, tutaj damy radę się wspiąć. To nie są nowe części, gdzie każdy taki wystający element to jest miejsce, w którym możemy się złapać. Niestety. Albo niestety, bo i to też ma swój urok. Bo w tych nowych częściach możemy po prostu lecieć na rympał praktycznie. Dobra, obczajmy sobie, jak tu jest z punktami widokowymi. Dobra, oblecę je wszystkie razem z wami. Trochę inny będzie ten odcinek. Było ostatnio dużo akcji, więc teraz trochę spokojniej. Lepiej jak tu po prostu sobie zejdziemy kulturalnie ścianą, nie będziemy skakać, bo tam jest strażnik. Um, to mi się podoba, że tutaj trzeba też jednak pomyśleć dzięki temu, tak? Jak przez te dechy poprzeskakiwać. Chociaż, no tak jak widzimy, jest masa, naprawdę masa ułatwień.
żeby to robić. Szkoda właśnie, że nie były od początku już widoczne punkty synchronizacji. O, tu jeszcze sobie po pióro wejdziemy. Przez belkę też można przeleść. Właśnie myślę, że takich miejsc, takich rzeczy tak naprawdę jak pióra, jak e, punkty synchronizacji, to akurat sobie teraz na odcinku przechodzimy. Ale ogólnie to myślę, że to będę robił poza, poza odcinkiem, jak się będzie odblokowywał dany region, to ja sobie go oblecę po prostu off-screen. Ale tak jak wspomniałem, pióra, jakieś właśnie tutaj punkty synchronizacji, nie pamiętam czy coś jeszcze jest, to będę robił poza odcinkami, a misje poboczne, jak na przykład wyścigi i tak dalej, będę chciał robić już z wami, ale myślę, że to zrobimy sobie po zakończeniu głównej linii fabularnej, tak żeby um, podzielić to na jakieś sensowne, sensowne etapy. Wydaje mi się, że to będzie dobry, dobry pomysł. Jak ja tutaj mogę przeskoczyć? Dobra, na ten komin. I tu jakoś się złapiemy. Dobra. Ciebie trzeba zdjąć niestety, mój drogi. Panu już dziękujemy. Pan już wystarczająco dużo się najebał. Kurde, miałem nie przeklinać, bo mi będą rżnęli za zasięgi, no. No ale trudno się mówi. Raz na x czasu może się zdarzyć. A nie moja wina, że był napruty jak Messerschmitt i spadł z dachu. Aż się przypomina dialog z zero siedem zgłoś się. Oficer? W biały dzień? Na wódkę? Z największą przyjemnością. Gdzie jest ten punkt? A, tu jest. Dobra, tylko nie, nie odwalić maniany, bo jakbym chciał się puścić yy, niżej, tam gdzie byłem, znaczy tam gdzie jest punkt synchronizacyjny, to mógłby Ezio odbić się od ściany i polecieć prosto w stóg siana, więc to nie byłoby dla nas za korzystne. Ach, nieduża strata zdrowia. Dobra, gdzie jest następny punkt? Tutaj. A i ja mam też chwilkę, żeby do was pomówić, popleść jakieś głupoty trzy po trzy. A zawsze myślę, że jakiś temat rozmowy się znajdzie.
Hmm, ciekawe to było. Kolizje, ciekawie kolizje zrobione. Tak, swego czasu się trochę uczyłem, starałem się uczyć, jak się właśnie tworzy gry i właśnie to ustawianie kolizji na obiektach. A weźmy go złapmy. O. A, nie z tej strony. Wróciłeś? No, nie ma, nie mam broni w ogóle jeszcze żadnej. To jest najlepsze. Ja o tym zupełnie zapomniałem, że na tym etapie nie mamy niestety jeszcze ani tej jednej broni, którą wyciągnęliśmy ze skrzyni ojca, ani miecza, który straciliśmy w trakcie walk, a raczej który został nam wybity w niewybredny sposób. Dobra, kolejny punkt zaliczony. I to jest coś, co, co mi brakuje w nowych częściach, że w momencie, jak idzie synchronizacja, ja sobie mogę przełączyć i e, zaznaczyć kolejny punkt. No, przynajmniej tak jest w Origins, który aktualnie sobie po raz kolejny <laughs> ogrywam. Także tak to wygląda. Doskoczę powinienem. W ogóle też na podstawie gier została wydana seria książek. Część jest napisana przez Oliver, Olivera Bowdena, część przez innych autorów. I one w bardzo fajny sposób ubogacają, urozmaicają może, czy też dodają pewnych smaczków, o, może w ten sposób, pewnych smaczków do całej serii właśnie w momencie, jak na przykład tutaj sobie tak bez, bezmyślnie skaczę, po da, przeskakuję z dachu na dach, no to tam jest też na przykład, że Ezio myślał, czy on doleci, czy... To, tro, trochę źle poleciałem. Czy właśnie do, doskoczy, czy yy, jak się ułożyć podczas upadku. No, muszę przyznać, kawał, kawał roboty. Wiem, że nie każdemu się to spodoba, jednak no, mi bardzo przypadły do gustu te książki, także z mojej perspektywy fana serii mogę jak najbardziej, jak najbardziej polecić. Dobra, zaznaczmy sobie już ostatni punkt widokowy na tym etapie.
I w ogóle jeszcze tak mi teraz przyszło, patrząc na mapę, że strony kodeksu nie warto praktycznie do samego końca zbierać, bo potem będzie to mega prosto, mega fajnie i mega przyjemnie zrobione. Także nie będzie się trzeba męczyć, bo będzie można wykorzystywać otoczenie do tego. Co też jest no plusem dużym, że w taki sposób jest to pomyślane i można to tak zrobić. Dobra, jesteśmy już coraz bliżej ostatniego punktu. Ciebie wyminiemy. No, sporo tutaj ich jest. Ciebie możemy zrzucić z dachu, ale niestety jednak skubaniutki przeżył to. Szkoda. Ale już jesteśmy na miejscu. O, tu mamy jedną właśnie z grup, które możemy wykorzystywać w różnych misjach. E, to są bodajże, oni są bodajże z gildii złodziei. Tak, to są złodzieje, bo złodzieje w sumie zazwyczaj są na dachach do spotkania. Bo są jeszcze kurtyzany i są yy, wojownicy. Wojownicy, żołnierze, no, zbrojni w ten, w ten deseń. No dobra, to wszystko jest wyczyszczone, czyli czas się udać do domu. Teraz um, Anetty na początek wspomnienia. I hops. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, że nie musimy się tak idealnie trzymać, a możemy jakiś czas lecieć i się złapać na przykład na ostatnim możliwym gzymsie. Nie, ja miałem spaść, a on miał spaść, trudno się mówi. Biegniemy dalej. Bo zanim on zejdzie, to my zdążymy się ulotnić z tamtego miejsca. Bo jednak oni dosyć dbają o swoje bezpieczeństwo, ale, ale teraz mi się przypomniało, że zanim jeszcze pójdziemy do misji, zobaczymy sobie właśnie ten symbol oka.
Wait, wait, that's, that's not possible. This can't be. Hold on. That's computer code. Let me compile it. Oh, shit, it's an encrypted file.
Upload it to my computer. I'm a master at decryption.
Yeah, I can't! It's only compatible with the Animus itself.
I'd upload it to Desmond then. I can't believe this.
Tak, i
Hello, this is... Uh, they, they, they call me Subject sixteen. Listen, I don't have much time. There's something I have to show you. We have been lied to this whole time. Everything we know, everything we've been brought up to believe, <laughs> it's wrong. Okay, um, I've uploaded the evidence, the file that, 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 that proves it all. But I've split it into twenty pieces and locked each with a code. <laughs> Can't be too careful. Qu- Queen Isabella. No, not her. Uh, uh, what century is it? Uh, never mind. I've hidden the code to the first file inside this program. Find it. Find them all. And along the way, you'll begin to see the truth.
What the heck? How did this get inside our Animus?
Oh, oh, the memory core. We transferred sixteen's memory data from Abstergo into the Animus two point oh. He must have hacked the machine when Vidic left him alone between sessions.
Oh, hold on, wait a second. The signs on the walls in Abstergo, the ones written in blood, those were clues. He was telling us to look for them inside the Animus.
tak, to ma właśnie związek z zagadkami obiektu szesnastego, ale my nie będziemy sobie teraz tego robić. Zostawiam to na jakiś specjalny odcinek, który prawdopodobnie będzie nosił tytuł Prawda. I tam będę chciał pokazać wszystkie, wszystkie elementy po prostu. Wszystkie dwadzieścia zagadek wraz, wraz z rozwiązaniami i tym, co ta prawda nam ukazuje. Dobra, już nie przedłużam swojej paplaniny, tylko przechodzimy sobie do clou rozgrywki.
I think we have the wrong building.
No. No, this is it.
It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio. Annetta speaks quite highly of you. I can see why.
I appreciate the kind words, Madonna.
Ti prego, call me Paola.
Thank you for offering your home to my family, Paola.
It was the least I could do. You must be tired. Perhaps you'd...
No, grazie. I can't stay.
Why? Where are you going?
To kill Uberto Alberti.
I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man. You are not a killer, Ezio.
Spare me the lecture.
But I can make you one.
And why are you going to teach me how to kill?
I'm not. I'm going to teach you how to survive. Come.
No dobra, pod postacią poznania zwyczajów kurtyzan a przejdziemy nasze szkolenie tak naprawdę.
Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely, seen but unseen. You too must learn to blend like us and become one with the city's crowds. My girls will show you how.
Okej, dobra. No tak, bo jak z ciekawości nawet przebiegłem wolniej przez tłum, to się nie, yy, nie odpaliło ukrywanie w tłumie, bo jeszcze tej umiejętności nie posiadaliśmy.
Come a little bit closer, Ezio.
A teraz się musimy z nią przejść. Przy sprzyjających okolicznościach zaraz powinien nam się odpalić... O właśnie, przy sprzyjających okolicznościach. I zwróćcie proszę uwagę, jak idziemy normalnym tempem, to wskaźnik poszukiwania rośnie wolno, a jeżeli byśmy biegli, to już byśmy mieli ich e, na głowie. O, i o taką właśnie mi chodziło okoliczność sprzyjającą. W ogóle, co też zauważyłem po pewnym czasie dopiero, że jak oni idą, to się yy, ten trójkąt układa w symbol asasynów. Taka ciekawostka, którą x czasu temu zauważyłem. Dobra, Paola trochę poszła dalej. No, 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 złap, okej. No i tak naprawdę przy pomyślnych wiatrach, okej, idą, idą w dobrą stronę. Można przejść razem z taką jedną grupką całą tą misję, więc to jest pestka. Nie jest długa, bo tu zaraz będziemy w boczną uliczkę skręcać, jak pamiętam. Z powrotem, z powrotem do Zamtuza. Zamtuza? Zamtus. No, do burdelu Paoli, krótko mówiąc. Możemy sobie jeszcze widok kontekstowy odpalić. Kamera trochę inaczej też pracuje wtedy. Ale przyznam szczerze, nigdy z tego nie korzystałem.
No i jesteśmy już bezpieczni. Tu już nam nikt nie zagrozi. Także podstawowe umiejętności zdobyte będą przez nas. Prawie wszystkie. Już mogę? Mogę już kraść. <laughs> Dobre. Co jest ciekawe. No tak, no bo Ezio powinien umieć kraść.
Bene. Now that you've learned to blend, I'll show you how to use it for more than just moving around. Let's teach you how to steal.
Tak, czyli to, co przed chwilą zrobiłem. E, niestety, ale tłum
Once you've stolen from someone, Ezio, you mustn't linger.
się orientuje. Dobra, nie chcę też za daleko właśnie wychodzić. Trójka jest obrobiona i się cofnijmy. Ej, no a no tak, ja ich obrobiłem. Cztery, no właśnie, już, już wyłapali złodzieja. Dobra. I jak się połapią właśnie, że jest złodziej, to zaczyna, tłum zaczyna właśnie się drzeć, że złodziej, złodziej. I... I, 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 i. Um, trudniej jest coś po prostu buchnąć.
You can go now, girls.
Oh, do we have to?
So innocent.
He's cute. Now that you have learned how to approach the enemy, we need to find you a suitable weapon.
What would you have me use?
Ah, but you already have the answer.
Hey, my father's blade and bracer! How did you get them?
<laughs> By using the same skills I've just taught you.
It's not exactly in working condition.
I assume you're familiar with Leonardo da Vinci.
See, but how does a painter factor into this?
He's far more than that. Bring him the pieces. You'll see.
Before I go, one last question, if I may.
Of course.
Why have you given your aid so readily to me, a stranger?
I too know betrayal.
Odwiedź Leonarda da Vinci w jego pracowni, żeby sprawdzić, czy naprawi ostrze Giovanniego. Jak najbardziej udamy się do Leonarda, ale myślę, że nastąpi to już w następnym odcinku. A, właśnie, i widzę, że możemy od teraz najmować grupy.
E, ale myślę, że do Leo dotrzemy w następnym odcinku, jak już wspomniałem. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.